Siemano, w dzisiejszym odcinku musisz rozwalić ścianę, żeby strzelić gola. Całym tym składem będziemy robić turniej i zobaczymy, kto jest najlepszy w tym trybie. Przed nami 4 rundy oraz 4 zadymiarzy. Na początku wszyscy zagramy Piper, następnie Frankiem, trzecią jest Bo, a na końcu Shelly. Po każdej rundzie wygrany dostaje skina do tej właśnie postaci. Tak więc 4 nagrody przed nami, jestem razem z chłopakami. Elo panowie.
Elo, elo.
Siemano!
Dobra, no to co, lecimy? Zaczynamy pierwszy pojedynek, ja kontra Ernest.
Dobra, Zipek, nie masz szans.
Ty nie masz szans, zobaczcie, jaka ta mapa jest zarąbista. Ogólnie chodzi o to, żeby po prostu rozwalić ściany i dostać się do bramki, otworzyć najpierw bramkę, a potem dopiero... O kurde! O kurde, o kurde, co jest grane? Ej, no nie, jak mnie rozwalił od razu, ale to nic nie zmienia, dlatego że nie ma ulta nabitego. Więc dobrze, dobrze, bardzo dobrze, że się uzdrowi. Podoba mi się to. O, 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 taktyka na oddanie piłki.
Ej, dobre!
O, o. Dobra, jest git.
Ej, ale w którą stronę jest moja bramka, w którą twoja?
No a w której zaczynałeś? Teraz musimy się uzdrowić troszeczkę. Dobra, oddaję mu piłę. Jest, let's go, let's go, let's go, on nie ma amunicji teraz. Pyk, pyk i pyk.
No nie! Co to ma być?
<laughs> Dobra, gdzie on się zrespi?
Co to ma być?
Tu. Pyk, no i pięknie. Oj, masz tą piłę. Nie! Rozwalił mi. Dobra, jest, jest, jest.
O kurna, przerąbane.
Mam ulta. Dobra, mogę sobie otworzyć jeszcze bardziej. Pięknie, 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 o to chodzi. A masz, a masz. Jest! Jest, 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 dobra.
Ja.
Jeszcze raz, jeszcze musimy się uzdrowić troszeczkę. Mam połowę ulta dopiero nabitego. Ale czyżbym mógł już strzelić po tym? <laughs> Nie. O!
Nie wiem, stary, to jest Piperka, nie znoszę tej postaci.
Dobra, poczekamy sobie chwilę, niech zmarnuje swój atak. <laughs> Haha! Ej, czy otworzyłem już bramkę, czy jeszcze nie? Oła, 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 oła. Nie mam ulta, nie, nie mam jeszcze ulta, niedobrze. Dobra, pyk, pięknie, mam ulta. Ej, czy da się to zrobić ogólnie? Leciutko puścić tu, teraz tutaj podejść.
Nie da się, Zipek.
O!
O nie!
Ej! Już! Wystarczyło tylko tyle!
Już?
Weź tą piłę ode mnie.
Ej, no, zostaw mnie, Zipek.
Oh yeah! I pyk!
O, jak blisko. Dobra.
Jest! No to co, pierwszy punkt trafia do mnie i gramy kolejny meczyk, tym razem Ernest kontra Wiktor.
Ernest ready?
Oczywiście.
Zaczynamy. Nigdy nie grałem tego trybu jeszcze, nie?
Ja tylko chwilę zagrałem. O kurde, o nice.
I co teraz? Piłeczkę trzymam.
Pamiętaj, żeby mu piłkę wrzucić pod nogi, żeby stracił atak jeden.
Tak, patrz. Pyk.
O, pięknie. Co jest grane, co się dzieje? O, masz ulta, dawaj, używaj od razu.
No jak?
O kurde, nice, nice, masz rozwalane trochę. O nie, on też teraz rozwali, jeszcze cię zabił.
A, dobra, ale patrz.
Dobrze. Ale on jakoś mniej, no, ty to mi się dało więcej.
Tak, ja więcej rozwaliłem.
Pamiętajcie, panowie, gracie o skina.
O nie, jakie to jest ciężkie!
Hej, bo on chciał ci zadać jeszcze obrażenia tym ultem. Kontra linii.
Ajajajajaj.
Oh yeah. Ja już w miarę zacząłem ogarniać, o co w tym chodzi.
O kurde, uniknął.
O!
O! Czegoś takiego to jeszcze nie było.
Tak, to prawda.
Jaki farciarz.
Jaki farciarz, to był czysty skill, stary. O nie, o nie, zapomniałem, że jest osłona.
Pamiętaj, że... O nie, on ma ulta, on ma ulta.
O, co ja zrobiłem, co ja zrobiłem?
O nie, o nie.
Aż emotkę
Stary, dawaj piłkę z dala. Dobra, dobra, może stracić czas.
Nie da rady.
Gadżet, gadżet od razu.
A, nie masz już go takiego. Aj, aj, aj.
Yeah, zwycięstwo!
Jeszcze masz jednego gola, chociaż czasu mało. O nie, o nie, o nie.
No co jest, no? Jak on... No nie! Dobra, Ernest, gratulacje, ale czuję się mniej przegrany niż zawsze, bo i tak jestem w szoku, że chociaż dwa poziomy rozwaliłem.
Mhm. Jeden punkt dla mnie, jeden punkt dla Ernesta. No a ja teraz walczę z Wiktorem. Jeżeli ja przegram, to wtedy musimy zrobić wielki finał. Jakiś, ale nie wiem jak to chyba nikt nie dostaje, bo nam równo.
Oh. Papier, kamień, nożyce, stary, po prostu.
Dobra. Ernest, jak się czujesz z tym, że jeżeli teraz ja wygram, to nie dostaniesz skina już na pewno? <laughs>
Mam wszystkie skiny do Piper, ziom.
Ty nie mówiłeś przypadkiem, że nie lubisz Piper?
Nie lubię, ale jakoś ciągle trzeba było kupować.
Zipek, zipek, zipek. Mój dotychczasowy przyjaciel, ale na tą grę...
Wieczny wróg. Dobra, jak tu zacząć? Dobra, chyba od spamowania po prostu. O nie! Czy ta gra będzie dokładnie tak wyglądała przez cały czas, że będziemy się po prostu...
No stary, ja nie zmieniam strategii, nie?
O nie, ale zwaliłem to. O nie, znowu zwaliłem. O nie. O nie.
Czemu sobie
Dzięki!
Nie, stary,
rozwaliłem?
Dzięki!
spanikowałem!
<laughs>
Czemu sobie co jest?
Spanikowałem! Zobaczyłem, że mam ulta, więc go użyłem.
O, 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 o!
Stary. Czemu ty
Nie podoba mi się to, nie podoba mi się to! Kurde.
Zanim go walniesz, to się w niego lekko.
Jest! Leży! Dobra. Dobra, jeszcze jeden ult moimi i będziemy mogli...
Ulta, mam ulta, chłopaki, spokojnie.
Dobra, ja muszę sobie uzdrowić życie, ale lepiej, żeby uzdrowić życie niż mu oddać piłę, dobra. O!
Przewaga jest ewidentna.
Nie, nie!
Ale mis!
Nie, co ja zrobiłem? Nie! No spadł was tą piłą. Won! Won!
Nie marnuj ataków, jak on ma bańkę, przecież jest nieśmiertelny wtedy.
O, co tam, rozwalasz sobie bramkę? O nie! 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 Myślałem, że już strzelę! O, dobra, dzięki! Pyk! O, o, o!
Nie.
78 HP!
Jak to się stało? Dobra, czy zdążę?
Nie, no na pewno zdążysz.
Jest! Jest! A ostatnie 10 sekund. Ale długi pojedynek, co jest grane? O nie, o nie. Dobra, już ci się nie uda, nie ma szans. Let's go! Dobra, pierwsza runda jest moja i w związku z tym kupuję sam sobie skina. Zarąbiście.
Ale stary, że ja przegrałem, to było oczywiste, ale że ty przegrałeś?
Stary, bo ja nie ogarnąłem w pierwszej, miałem pecha.
Dobra, co by tu sobie kupić? Ten jest nawet fajny. Księżycowa Piper, który jest najfajniejszy? Dobra, chłopaki, może wy mi wybierzecie skina. Mam księżycową Piper, Piper z parasolką i tą rankedową.
Dawaj księżycową. O nie, rankedową.
Rankedową to czarną.
Najfajniejszy skin, no.
Dobra, to kupuję. Pyk. No jest zakupiony. Pierwsza runda za nami. Lecimy z kolejną, czyli tym razem Frank.
Ja mam do niego już najlepszego skina, Zipek, więc mam nadzieję, że ty wygrasz.
Dobra, dobra, zobaczymy, dawaj.
O, masz też tego skina?
No.
No to bez sensu ten Frank, jak już mamy takie skiny.
Kurde, co jest? Ale będziemy się bić milion lat. Nie! O nie! O nie! Co jest grane? Nie wierzę! Jak ja szybko przegram.
Uderzaj go teraz, bo on ma ochronę, stary.
O, ale się waliłem.
Dobra.
O nie!
Ej, czy to się uda?
Serio mu się to udało?
Czy to się uda? Jest!
Nie wierzę! Co jest?
Jest!
Jak?
Jest! Jest!
Jak? No jak to...
<laughs>
Ej, jak to się stało? Jak to się stało, że ci nie trafił mój ult?
Użyłem gadżetu, stary!
Nienawidzę tego trybu!
Dobra, widzowie, witam ponownie z bazy Zipka. Teraz czas na niejakiego Ernesta Tritsusa? Jakiegoś słabiaka.
Pamiętaj, że pod gadżetem masz, że wyłączasz mu ulta, że w sensie nie stunuje cię. Stary, masz ulta już. Dobre, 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 dobre. Aj, aj, aj.
Dobra, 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 dobra.
O kurde, jaka walka tytanów! Grane!
Śpi!
O, dawaj. O!
Jest!
Nienawidzę zadymy, nie gram w to z wami!
Jak łatwo!
O kurde, ale unik. Gadżet.
Nie, ja...
Gadżet! Nie.
Stary, myślałem, że ulta nacisnąłem.
Gadżet.
Przysięgam. Ja mnie wciął.
O nie, on strzeli, on strzeli. Zdąży czy nie? Może nie zdąży, dawaj.
Tu.
Otwarte obie bramki, tego jeszcze nie było. Kto zwycięży?
Nie! Nie przemyślałem tego.
Easy! Zipek, pora na ciebie.
Lecimy. I powoli się zbliżamy do niego. Po to, żeby stanąć w tym miejscu. O kurde! Nie! Przerwał mi ulta! Jaki ziomal! O kurde, jaki ziomek! Co jest grane? O, chciałbyś!
Czemu on w niego nie strzelał?
No bo miał bańkę, stary. Nigdy nie marnuję po bańkę na swoim.
O nie. O nie, dobra, otworzyłem bramkę, ale on strzeli. Lecimy, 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 lecimy. Dobra, jest, jest.
Od razu nacisnąłem jak powiedziałeś.
Jest, jest, 1-1. O, jest!
Jeszcze nie trafiłem. Nie, nie weszła jeszcze!
Jest!
Zipek, co za gierka, ale na szczęście ja byłem gwiazdą gry przynajmniej. Także Zipek, gratulacje, możesz sobie kupić skina.
Ale ja mam tylko jednego do kupienia i to takiego. I on za 199 gemów. No dobra, no muszę go kupić, no. No cóż, trudno. Ej, ale on jest paskudny ogólnie rzecz biorąc. Mam najfajniejszego skina już teraz. Ale dobra, wyposażymy go. No dobra, to teraz czas na trzecią rundę, no i gramy, bo zobaczymy, jak nam pójdzie, bo to jest dużo, dużo ciekawsza gierka, bo teraz przeciwnik musi wejść na twoją minę, żeby ją rozwalić w ogóle. Let's go! Let's go! Zobaczymy, co to będzie, co tu się teraz... Ale ty... Co jest grane? Złoty mecha! No!
Ale sieka!
O nie! Nie! Jak mi oddał piłę! O kurde. Oddaję piłę. O nie, nie wziął tej piły. Nie! Dobra.
Czemu on ma pierwszy miny, mimo że ja pierwszy go rozwaliłem?
Dobre, dobre.
Czemu do mnie leci? O co w tym chodzi?
<laughs> Bo się odbija od ściany przecież.
To nie ma sensu, nienawidzę tego trybu.
Spadło was tą piłą, ja nie chcę, no.
Zipek, daj mu fory, bo zaraz quitował.
Ja zaraz wyjdę z tego.
O nie, nie trafiłem. Dobra, minę. Nie! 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 Nie, co ja zrobiłem?
Rzuciłeś w niego minę, stary?
Tak, automatycznie mi się rzuciło w niego. Dobra, pyk. Detonacja. Okej. Okej. Git, git, git. O nie, ale jak mu się rozwaliło tam.
Ale długa gierka.
Dobra, detonacja, detonacja. Let's go.
O kurde.
20 sekund do końca, nie wierzę w to. Nie, i rzucił tam piłę, żebym nie mógł jej podnieść.
O kurde.
Uuu!
Jest! <laughs>
Zapomniałem o dogrywce!
Ale w końcu pierwszy meczyk, gdzie trzeba celować w kogoś, więc teraz mi się podobało bardziej.
Dobre, dobre, dobre. On się teraz zrespi, więc miny akurat wybuchną.
Mhm.
Stary.
Mhm.
Dzięki.
O.
O nie, o nie! O nie!
O.
Nie! Co?
Zipek, sorry, no! Zipek, przepraszam. Stary, ja myślę, że nie dogramy tego, że będzie znowu dogrywa, jak u was.
To możliwe, no. Dogrywka, stary.
Ale to już tak od razu?
Tak.
Oh yeah!
Kurde, Ernest nas rozwalił! Już nie ma co grać do ostatniej rundy.
To prawda, czyli...
No to Ernest, wybierasz sobie skina, jakiego chcesz.
O nie, sorry.
Wybierz sobie skinka.
Wiesz, no najdroższego, mordo, za 200 gemów po prostu, no bo co?
No dobra, no śmiało.
Czemu nie? Patrzcie na to, zarąbiście.
Czyli czas na czwartą rundę, znowu ja kontra Ernest.
No to lecimy. To będzie ciężka rundka.
Okej. Czekamy z piłeczką. Czekamy, aż się odrodzi.
Po co czekałeś?
No nie, on... Nie, no nie... On już ma ulta? Nie wierzę. O kurde.
O nie, no i wygrał ze mną znowu.
Wygram?
Tak.
Wygram?
No, bank.
Chyba tak. Jest! Jest pierwszy gol.
Ja w to nie rozumiem, jak w to się gra, kurde. Jaką wy macie strategię?
O nie! Nie! Co jest grane?
Nie!
Odłączył mi się telefon!
Nienawidzę tej... Nie rozumiem tego, kurna. Nie wiem, jak to jest możliwe.
Gol! Wiktor, twoja kolej.
Dawaj, ptaszynko.
Kurde, za każdym razem źle strategicznie to rozgrywam. Pierwszy miałem bramkę, a nigdy nie strzelam gola. Nie rozumiem.
Oj, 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 oj.
Już?
Ale teraz masz taką przewagę, stary, w tym momencie, nie? Bo masz tą osłonkę, on nie ma. I możesz właśnie stać w nim po prostu i go rozwalać, no jak chcesz. Najlepsza taktyka teraz chyba jest, żeby po prostu uciec jak najbardziej od niego na starcie, póki ma osłonkę. Albo oddać piłę, właśnie. Oddawać piłę za każdym razem.
O nie, ale skopa, ale patrz, walnął, tak, zużył ult.
O, ale zużył ult. Zużył ult. Ale ma znowu? Nie, nie, nie ma jeszcze ulta, nie ma, ale ma hiperdoładowanie.
Nie, na pewno nie ma.
O kurde, jakie emocje tu są. Leci od razu do tego. O nie, no trzeba było lecieć od razu do bramki.
Zipek, no! Nie, stary, ja coś myślę, ty mi mówisz?
Oh yeah.
A, możesz to odbić, na luzie.
Jak? Sorry, Zipek.
To teraz my walczymy jeszcze.
A no tak.
Jak wygrasz, to ty dostaniesz skina.
Dawaj, Zipkowiak, I'm ready. Czemu Zipek ma więcej życia na starcie?
Bo więcej zadałem po prostu obrażeń. Oj, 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 oj! Niedobrze, dobra, jeszcze jednego ulta muszę mieć, żeby się dostać do bramki.
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Dobra.
Kurde! Niedobrze, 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 dobra.
Jeżeli pójdziesz teraz, to wygrasz.
On tego nie zdąży, nie strzeli. Nie strzeli, nie strzeli, nie strzeli.
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 już, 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 już. Strzelaj.
Nie!
Jest. Jest. Nie! Nie!
Nie! 1-0, kurde! Niedobrze, lecimy, teraz go rozwalamy.
Nie, nie idź do niego w ogóle, nie idź do niego, nie idź do... O, dobra!
Nie!
Strzelaj! No nie, czemu?
Jest!
Gdzie? Czemu on mi zabrał piłkę tak? Stary, jakim cudem ta piłka była nagle u niego?
Bo...
A! A!
Nie, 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 nie idź za nim! Nie idź za nim!
To co mam robić, stary?
No, idź po piłkę tylko.
A! Leć po piłkę, no leć! Jest! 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 O kurde. Dobra, 1-1. Ostatnia walka.
Teraz wbijaj.
O, o. Jest!
Stary, no.
No nie, jak mogłeś to przerąbać?
No stary!
Stary, z taką przewagą, jak mogłeś to przerąbać?
Jest! Czyli mamy wielki remis wyjątkowo. Ostatnia gra. Co robimy w takiej sytuacji, stary?
Papier, kamień, nożyce.
Jak? Nie mamy remisu.
A jak nie?
Przecież ty wygrałeś dwie gierki.
Bez kitu.
Ale możemy to nadal rozwiązać papier, kamień, nożyce.
Dobra, to dawajcie. 3, 4.
3, 4. 3, 4.
3, 4.
3, 4. Yeah!
Ernest wygrywa.
<laughs>
Ernest, czy masz soccer Shelly?
Mam.
Kurde. A masz, nie masz jakiejś Shelly?
Chyba mam wszystkie.
No kurde, no dawaj. I co, brakuje ci jakiegoś skina?
Tylko za 10 tysięcy monet mi brakuje skina.
I nic więcej? To wybierz sobie jakiegoś innego skina po prostu do innej postaci.
To chcę nową Mroczna Wróżka Janet, nowy skin za 79 gemów.
Dobra.
Okej, kupione!
Dobra, i to by było na tyle. Do zobaczenia następnym razem. Na razie. Cześć!